Składamy najlepszy czołg na świecie. Wiecie, w niektórych warunkach człowiek dochodzi do pewnych rozmów, na przykład do tego, jak można by stworzyć najlepszy czołg na świecie i później dochodzi do wniosku, że może wyciągając elementy z różnych czołgów i wkładając, a raczej składając z nich jedną konstrukcję, która będzie zawierała w sobie no, najlepsze rozwiązania, jakie istnieją. I właśnie dzisiaj o tym porozmawiamy. Dzisiaj porozmawiamy właśnie o takim czołgu idealnym. Złożymy sobie najlepszy czołg na świecie. To znaczy ja to zrobię, wy możecie zrobić to po swojemu i jeśli chcecie, to w komentarzach możecie wrzucić właśnie to, co wam wyszło, to jakich klocków użyliście. I zacznijmy od napędu. Hmm, albo nie, zacznijmy od opancerzenia. Które z czołgów, które obecnie istnieją, zapewniają największe bezpieczeństwo swojej załodze i samemu czołgowi? Oczywiście tutaj tym niekwestionowanym liderem, jeśli chodzi o to opancerzenie, jest Abrams. Pewną wadą, ograniczeniem jest jego masa, ponieważ ona już wynosi sześćdziesiąt siedem ton w wersji S E P V trzy. No, ale nasz ideał będzie miał właśnie jedną pojedynczą wadę, czyli niestety właśnie to, o czym mowa, czyli masę. No ale to pominijmy. Stwierdzimy, że będą one walczyły w optymalnych warunkach i jeśli chodzi o kadłub, jeśli chodzi o wieżę, jeśli chodzi o opancerzenie, no tu jednak należy pamiętać, że wybieramy jako podstawę czołg Abrams w tej najnowszej wersji S E P V trzy. Tylko że to nie wszystko, ponieważ gdy mowa o tym bezpieczeństwie, o tej przeżywalności, to brakuje nam jednego elementu, o którym zawsze mówię, gdy mówię o naszych czołgach i o tym, czego im brakuje, na przykład, żeby móc zwalczać bezzałogowce. I jest to system aktywnej obrony i tutaj niekwestionowanym liderem jest Trophy. Więc mamy opancerzenie Abramsa i system aktywnej obrony Trophy. Więc mamy dwa te elementy, które mają wpływać na nasze bezpieczeństwo. Teraz przejdźmy do mobilności. Żeby mieć mobilność, trzeba mieć odpowiednią moc, tylko że tutaj też ważnym argumentem jest logistyka, czyli taki silnik ma być wytrzymały, bezawaryjny i ma spalać no, stosunkowo mało paliwa i już wiecie, w kierunku których silników zmierzam. Oczywiście chodzi tutaj o silniki M T U. Tu, ponieważ ta firma została kupiona przez Brytyjczyków, wiele osób zaczęło te silniki postrzegać o wiele lepiej, ponieważ wiecie, do tej pory były z pewnego kraju na zachód od nas, więc oni nie patrzyli, czy to dobry silnik, czy zły, tylko patrzyli na to, z jakiego kraju pochodzi. No, róbmy jak chcemy. No niektórzy, którzy oceniają czołgi, również nie patrzą przez pryzmat możliwości, tylko przez pryzmat byle nie od tych jednych.
Może być od tych jednych, jeśli zrobimy to mądrze. No, problem z tym, żeby to było zrobione mądrze. Więc silnik M T U. tysiąc pięćset konny, ich jest kilka wersji, ale przyjmijmy, że będą to te silniki M T U, które na przykład są montowane w Leopardach dwa A siedem. Duża niezawodność, stosunkowo małe spalanie. To nie jest tak, że on w ciężkim terenie spali pięćset litrów. No nie, tak to nie wygląda. Zdecydowanie więcej, ale doskonała konstrukcja. Więc mamy Abramsa z systemem Trophy, z silnikiem wysokoprężnym M T U o mocy tysiąca pięciuset koni. Jego bez problemu można podciągnąć na tysiąc osiemset, na dwa tysiące koni. Tu nie ma żadnych problemów. I to, co ciekawe, tysiąc osiemset koni w tym silniku, w tej rodzinie tych silników, no nie będzie to wpływało zbyt mocno na jego trwałość. Więc wyrzucamy turbinę, wrzucamy silnik M T U. Co by tu jeszcze zmienić? Oczywiście warto by było zastosować zawieszenie hydropneumatyczne. I tak, dla Abramsów było takie zawieszenie opracowane, tylko że może sięgnijmy po to, co jest na przykład w K dwa. Oczywiście w odpowiedni sposób wzmocnione do tej większej masy. I tak to zawieszenie w K dwa podobnież, według opinii tych, którzy mieli z nim do czynienia, robi robotę. To nie tylko te takie pięknie wyglądające wygibasy lewo, prawo, dół, góra, to też bardzo fajne możliwości, jeśli chodzi oczywiście o poruszanie się, o stabilizację, o komfort jazdy. Więc mamy Abramsa z systemem Trophy, z silnikiem M T U i z zawieszeniem hydropneumatycznym, na przykład od K dwa. No ale czołg musi mieć armatę. I tutaj w mojej opinii najlepszym rozwiązaniem by było to, co jest na przykład w czołgach Leopard dwa w tych najnowszych wersjach. Tak, tu jest zdecydowanie, no nie, może nie zdecydowanie, tu jest dłuższa lufa niż w Abramsach. Amerykanie stwierdzili, że lepiej pójść w lepsze ammo, a nie, pro, a nie rozwiązywać problemy z drganiami tej lufy, które jednak się pojawiły w przypadku tych luf, które początkowo wyrzucano do tych Leopardów, ale sobie z tym poradzono. Więc myślę, że no to będzie najlepszy wybór. Lufa od Abramsa. Boże, co ja mówię. Lufa od najnowszych Leopardów, dłuższa, wytrzymała, niech będzie. Teraz może przejdźmy do systemu kierowania ogniem i mamy do wyboru dwie opcje. K dwa albo Leopard w najnowszych wersjach.
I myślę, że pewną przewagę mogą mieć Leopardy. One jednak słyną z bardzo dobrych możliwości, jeśli chodzi o właśnie S K O. Tutaj może sobie wybierzcie, czy chcecie to z K dwa, czy z Leoparda dwa w tych najnowszych wersjach. Tutaj jednak Abrams minimalnie, nawet w najnowszej wersji, ale odstaje. Więc co wolicie? Niemieckie, koreańskie, do wyboru, do koloru. Co jeszcze by można w takim czołgu mm, zawrzeć? Ilość miejsca w środku. I tu myślę, że Abrams będzie tym czołgiem, który jest pod tym względem no, najlepszy. Abrams według tych, którzy o nich mówią, jednak zapewnia tutaj te największe możliwości, największe możliwości, jeśli chodzi o komfort, o wygodę w tych czołgach. Yy, nie wiem, A P U to sobie wybierzcie, czy to będzie A P U z Leoparda, czy to będzie A P U z K dwa, czy to będzie A P U z Challengera. No niech będzie nawet z Challengera. Do wyboru, do koloru. Więc mamy składaka, czyli Abramsa z lufą od najnowszego Leoparda, z silnikiem M T U, z systemem Trophy, z S K O od Leoparda albo od K dwa. No i mamy czołg idealny. I właściwie dałoby się taki czołg złożyć, gdyby jednak niektóre państwa były skłonne do mm, współpracy. Na przykład my myśmy mogli takiego Abramso, Leopardo, K dwa, nie powiem jakiego, bo nie mogę powiedzieć, czołg złożyli. Więc te wszystkie najważniejsze parametry, siła ognia, mobilność, opancerzenie od najlepszych. Czy by to zagrało? Myślę, że tak. Abramsa można dostosować do silnika wysokoprężnego, do silnika M T U też. Transmisja od ręka, to jest oczywiste. Armatę też da się zmienić po pewnych modyfikacjach jego wieży, nie ma rzeczy niemożliwych. S K O też się da w nim wrzucić, chociaż tu na to zgody najprawdopodobniej by nie było. System Trophy już jest z nim złączony, już można go do niego zamontować. Czego zabrakło? Chyba niczego. Jeśli czegoś zabrakło, napiszcie w komentarzu i wy napiszcie, jak wyglądałby wasz najlepszy ulubiony składak. Jakie elementy z jakich czołgów byście w nim połączyli. Taki żartobliwy materiał, ale mam nadzieję, że się komuś coś z niego spodoba. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie. Dziękuję za wsparcie, zapraszam do wsparcia. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.